Sami Hiszpanie są mocno zaskoczeni, że mają tylko jeden punkt. No i to jest właśnie wynik remisu z Słowacją. No, no i teraz mamy te nasze warianty.
W każdym razie, żeby marzyć o dalszym awansie, musimy ten mecz zdecydowanie wygrać.
No to teraz zobaczmy, jak, jak wyglądają warianty. Tak, przegrana, remis albo wygrana Polski dzisiaj z Hiszpanią. Jak to będzie wyglądało wtedy?
No tu akurat jest hiszpański kibic, który za chwilę się wypowie.
O, jest.
Sezon grillowy się zaczął już, więc jeśli ktoś ma problem z wątrobą przeciążona, to chlorofil również będzie wpływał na nią pozytywnie.
I jak smakuje?
Muszę być szczery, że uwielbiam napar z mięty, lubię herbatę miętową, natomiast niekoniecznie.
<laughs> Ta mina coś taka niekonieczna.
Ja naprawdę jestem wszystko żerny i wszystko pitny, ale jest tak mocno wzbogacony miętą, że w momencie, kiedy powiedziałeś, że on przypomina między innymi płyn do płukania ust, to nie wiem, czy niejednokrotnie miałyście taką sytuację, że napiłyście się trochę tego płynu i to był właśnie podobny odruch. Nie chcę mówić jaki, z tego względu, że jest wczesna pora, być może ktoś spożywa śniadanie.
Tak widzę, że łezki ci się w oczach pojawiły. No dobrze, drodzy Państwo, to, to ty sobie pij.
Za zdrowie!
Dziękujemy bardzo za wszystkie rady.
Dziękujemy, Justyno.
Jeszcze jedno.
Tak?
Trzeba go rozcieńczyć w wodzie, nie trzeba pić koncentratu.
Ach. A, o jest.
Z mojej inicjatywy w czerwcu dwa tysiące dziesiątego roku weszły w życie przepisy pozwalające, pozwalują, pozwalające ustanowić radcę prawnego pełnomocnikiem ofiary przestępstwa w postępowaniu karnym.
Do wybuchu drugiej wojny światowej obchody odbywały się regularnie. Gdynia ponownie świętuje od dwa tysiące trzynastego roku i te świętowanie możemy teraz wszyscy razem zobaczyć. Ten niesamowity klimat. Tutaj mamy skipera, który podpowiedział nam, że, że wiatr jest dziś rewelacyjny, dzięki czemu jachtówki, ja, jachtówki, jachty, jachty i inne jednostki mogą spokojnie przepłynąć.
Jak jeden urząd y, tak będzie, mm, będzie kwestionował y, drugi, no to no, dzisiaj, tak, jest rok dwa tysiące pierwszy i mamy tyle, tyle decyzji.
Będziemy świadkami tiebreaka, który zadecyduje o awansie do półfinału, w którym czeka już Belinda Bencic, która także dzisiaj taki tiebreak w trzecim secie musiała z Ekatariną Aleksandrową wygrać. No proszę.
Takie oryginalne nakrycie głowy.
I joga, dwa w jednym.
Każdy sposób dobry, aby trochę się ochronić od słońca.
W niedzielę również upalnie i słonecznie od dwudziestu dziewięciu do trzydziestu czterech stopni. Poniedziałek też będzie gorący, upalny. Delikatny błąd mamy na mapie we Wrocławiu. Na poniedziałek powinno być trzydzieści cztery, no ale to z racji upału. I dopiero późnym popołudniem zjawi się nad naszym krajem front atmosferyczny z przelotnymi opadami deszczu i z burzami.
Bardzo dużo Polaków przylatuje każdego roku, więc oni Pol- Polskę i Polaków dobrze znają i nas lubią, bardzo nas lubią.
Monika, to jeszcze na koniec potwierdź nam, że jedzenie na Malcie jest pyszne, bo my zawsze o tej porze jesteśmy bardzo głodni bez śniadania.
Ta, ta pogoda mnie już wkur- wkurza i ten widok.